A tam Gucio! Moi drodzy, tak się śpiewa w Kielcach. Rewelacja. Dziękuję pięknie Państwu.
Słuchajcie, minutkę i bawimy się do rana. E, w imieniu własnym Stowarzyszenia Akcja Reakcja, naszych wspaniałych gości, was przede wszystkim i tutaj Angeliki. Angelika reprezentuje hospicjum. Angelika reprezentuje hospicjum dla dzieci, czyli to, dlaczego stało się to, co dzisiaj tutaj się bawiliśmy. To jest właśnie nasz cel, czyli Zenek z nami, budujemy hospicjum dla dzieci w Kielcach, hospicjum dla dzieci, które będzie... Angelika za chwilę będzie klaskać i, i bisy robić. Słuchajcie, budujemy hospicjum dla dzieci, ale przede wszystkim, co jest ważne, dla dzieci z całej Polski. Zenek zagrał dzisiaj dla nas za darmo. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Naprawdę.